Piłkarki ręczne Polonii Kępno pokonały w niedzielne popołudnie SMS ZPRP Płock 33-26 w meczu siódmej kolejki pierwszej ligi. Była to trzecia ligowa wygrana z rzędu kępnianek.
To było spotkanie, w którym musiałyśmy zdobyć 2 punkty, no i tak się skończyło. No może poziom nie był powalający, ale ciężko gra się z takim przeciwnikiem, kiedy gra jest nudna, spokojna i tak dalej. Dziewczyny z Płocka to są młode dziewczyny, które się dużo uczą, muszą dużo uczyć. Widać, że już ta piłka im leci. Takie rzuty z 12 metra, które były w ogóle dla nas nieprzewidywalne, że to może w ogóle wpaść, a wpadało. Myślę, że co, no to trzeba pochwalić drużynę za to, że nie dałyśmy się uśpić i zagrałyśmy tak, że te 2 punkty mamy. No. Najważniejsze są 2 punkty. Nikt później nie będzie pamiętał za 2 tygodnie, jak wyglądał mecz, tylko najważniejsze będą 2 punkty i miejsce w tabeli.
Kępnianki, zwłaszcza w pierwszych fragmentach meczu, zagrały z dużą determinacją, co pozwoliło na kontrolę wydarzeń na parkiecie w dalszej części meczu.
Podobała mi się gra zarówno w obronie, jak i w ataku. Zespół wykazał się większą dojrzałością, większą mądrością i dlatego z tymi młodymi szczypiornistkami na początku pokazał, kto rządzi na boisku. W drugiej połowie było troszkę gorzej.
Z pewnością największe obawy w ciągu meczu szkoleniowiec Kępna miał o uraz, jaki nabawiła się Agata Gałka, która opuściła plac gry.
Martwię się właśnie o każdą zawodniczkę, bo wystarczy, że jedna będzie kontuzjowana i ten cały układ, jak gdyby ta cała piramida, którą tworzymy w tym klubie, może się rozlecieć.
Bardzo źle weszliśmy w to spotkanie, mówił po meczu Bogdan Janiszewski, trener SMS-u ZPR Płock.
Przez pierwsze 10 minut dziewczyny trochę jeszcze chyba były w podróży. Niestety miejscowe dziewczyny zagrały konsekwentnie od początku, budując sobie przewagę i tego się trzymały, tak? Kilka naszych zrywów no, nie pozwoliło tutaj zbytnio się zbliżyć i jak gdyby ten mecz już potem był taki ułożony przez pierwsze 10 minut, trudno było cokolwiek zrobić potem.
Bramki dla naszego zespołu zdobyły Aleksandra Wynnyk 6, Alicja Łukasik 5, podobnie jak Justyna Fijałkowska. 4 razy bramkarkę gości pokonała Aneta Grozdanowska, trzykrotnie Agata Gałka, Alina Struzik i Grażyna Cichoń. Dwie bramki rzuciła Katarzyna Niziołek, a po jednej Magdalena Wojtasik i Estera Rykaczewska. W najciekawszym spotkaniu kolejki UKS PCM Kościerzyna dość łatwo pokonał Jutrzenkę Płock 30-22. Na czarnego konia rozgrywek wyrasta KPR Kobierzyce. Tym razem o świetnej formie Beniaminka przekonały się piłkarki ręczne AZS-u AWF Warszawa. Akademiczki doznały w Kobierzycach wysokiej porażki 27-38. Przewodzący do tej pory stawce pierwszoligowców Sambor Tczew również zdobył 2 punkty, jednak tczewianki nie miały łatwej przeprawy w starciu ze Spartą Oborniki. Tczew wygrał 24-22.
Szczypiornistki AZS-u UMC z Lublin nie wygrały trzeciego spotkania z rzędu. Akademiczki po świetnym początku sezonu nieco spuściły z tonu. Tym razem ekipa z Lubelszczyzny musiała uznać wyższość Beniaminka z Nowego Sącza 25-27. Fatalną pasę porażek przerwały wreszcie zawodniczki Słupi Słupsk, które w pojedynku drużyn z dołu tabeli pewnie pokonały Tor Dobrzeń Wielki 30-23.